Cześć wszystkim, mówi Via! A czy wiedzieliście, że słynna gra w kalmara oparta jest na prawdziwej historii? Tak, najprawdopodobniej słynne przerażające gry nie wyglądają tak jak w serialu. Ale sam fakt, że coś takiego mogło się wydarzyć w prawdziwym życiu, naprawdę mnie porusza. I dlatego postanowiłem znaleźć możliwe miejsce, gdzie odbywały się te właśnie gry. Przeszukałem cały internet, popytałem na forach i stworzyłem tę właśnie mapę. Według współrzędnych jesteśmy dokładnie w tym miejscu. Oto gdzie się znajdujemy. Ale jakbym nie szukał, ile bym nie badał tej okolicy, w pobliżu nie ma niczego. Ale rozejrzyjcie się dookoła, jakby była tu jakaś mistyka i groza. To miejsce wydaje mi się podejrzane. Możliwe, że kiedyś naprawdę odbywały się tu gry w kalmara, dlatego chciałbym użyć swojego magnesu, żeby się o tym przekonać. Zobaczmy, czy zostało tu coś, co wskazuje na gry w kalmara. Pod wodą. Czy ta mapa mnie nie oszukuje? I czy naprawdę gry w kalmara istniały w prawdziwym życiu? Czy to wszystko jest fałszywka? Chyba coś złapałem. Tak, na pewno coś ciężkiego idzie. Świetnie. Pierwsze zapytanie i od razu akcja. Ciekawe, czy to będzie miało związek z grą w kalmara, czy to wszystko nieprawda. Szczerze mówiąc, nie bardzo w to wszystko wierzę. Wydaje mi się, że to po prostu serial. Bo gdyby to było w prawdziwym życiu, to byłoby przerażające i straszne. No dobrze, a co z moim znaleziskiem? Coś tam widać, jakby coś różowego. A różowy to kolor gry w kalmara. Chłopaki, dokładnie. Poczekaj, poczekaj, to jakaś skrzynka, jakieś pudełko czy coś takiego. Poczekaj, jeszcze nie mogę zrozumieć. Jest metalowy, jakiś ogromny i straszny. Poczekaj, czy to jakiś dziwny zamek? Są tu trzy otwory. Poczekaj, a co? Tam w środku na pewno coś jest, słyszę to i czuję, ale dlaczego się nie otwiera? Dlaczego są tu trzy zamki? Ludzie, jeśli jesteście ekspertami w grze w kalmara albo w ogóle wiecie, co się tu dzieje, napiszcie w komentarzach, co trzeba zrobić. I jak myślicie, czy ten różowy kuferek jest dowodem na to, że gra w kalmara istniała w prawdziwym życiu, czy nie? Mam inny pomysł na sprawdzenie tego. Zbadajmy teren za pomocą podwodnego drona. Oto on, to mój podwodny dron. Bardzo potężna maszyna. Za pomocą tego urządzenia będziemy mogli zbadać cały ten akwen i zobaczyć, co jest przed nami ukryte pod wodą. I czy nasze pierwsze znalezisko ma związek z grą w kalmara. Ostrożnie zanurzamy drona w wodzie. Uruchamiamy silnik i ruszamy. Mam tutaj ogromną szpulę, setki metrów kabla i wszystko to pójdzie pod wodę.
Czas zanurzyć się i poszukać, co kryje się na dnie. Tak, woda jest oczywiście trochę mętna, ale jeśli podpłynąć bliżej dna, to można coś dostrzec. Tak, to rzeczywiście wygląda dziwnie i trochę strasznie. Na razie widzę tylko glony i może kilka rybek. No cóż, jak na razie znajdujemy tylko muł, piasek i glony. Niejasne. Tam w oddali, to była rybka czy co? Coś różowego znowu. Poczekaj, o, tam coś mignęło. Czarne. Poczekaj, patrz, to twarz, to twarz. Nie, stop, poczekaj, to nie jest twarz, chłopaki, to maska. Bardzo przypomina maskę prowadzącego grę w kalmara. Niesamowite, ona się różni. Mogę tylko postawić kropkę, ale niestety nie mogę teraz podnieść tej maski. Mój dron wskaże mi miejsce, gdzie rzucić magnes. Zaraz zobaczymy, gdzie się pojawi. Gdzieś tutaj. Świetnie, zapamiętałem to miejsce. Będę tam rzucał swój poszukiwawczy magnes. Mamy współrzędne i plotki. Lokalizacja ustalona. Rzucamy magnes tam, gdzie wynurzał się mój podwodny dron. Może wyciągniemy stamtąd coś, co potwierdzi istnienie gry w kalmara w tym miejscu w prawdziwym życiu, albo wręcz przeciwnie, to obali. Właśnie teraz czuję, że coś się zaczepiło, coś niezbyt ciężkiego, ale zdecydowanie jakaś znalezisko jakby ciągnie. Zobaczymy, teraz musimy być bardzo ostrożni, żeby nie upuścić tego znaleziska i nie zgubić go gdzieś przy brzegu. Tam jakby coś się wyłania. No a to jakiś śmieć, czy... Co to właściwie jest? Na razie nie wiadomo. Wszystko jest w glonach i tym wodnym szlamie. Poczekaj, czy to jest kamera? Chłopaki, to przecież kamera. Niesamowite. Patrzcie. Zobaczcie. Kamera. I to nie byle jaka. To kamera na klatkę piersiową. Tak, miałem podobne. Tylko że ja miałem zwykłe uchwyty na klatkę piersiową do GoPro, które wyglądają właśnie tak. Ale to jest coś zupełnie innego. To coś wyjątkowego. I być może to też jest związane z grą w kalmara. Bo jeśli to założysz na siebie, to wyglądasz właśnie tak. To wygląda na specjalną kamerę na klatkę piersiową. Spójrzcie na strażników z gry w kalmara. Oni mają dokładnie takie same kamery na klatce piersiowej. Identyczne, panowie. Niesamowite. Zobaczcie, tutaj jest jakieś wyjście USB. I myślę, że możemy obejrzeć z niej jakieś nagranie, zobaczyć, co tam zostało zarejestrowane. A może tam jest stuprocentowy dowód na to, że gdzieś niedaleko odbywała się gra w kalmara. A co jeśli odbywała się właśnie tutaj? A baza, gdzie odbywały się gry, została celowo zalana? Wszystkie odpowiedzi są na tej kamerze. Zróbmy tak.
Pokażę wam je prosto w tym filmie, a wy dacie za to 5000 lajków. Dobrze, lecimy dalej rzucać magnes, a wy zostawiajcie lajki pod tym filmem, zostawiajcie lajki już teraz. Chłopaki, to jest jakieś podejrzane. Wokół mnie zaczął latać helikopter, kiedy zacząłem rzucać magnes w tamtą stronę. I wiecie przecież, że z grą w kalmara są powiązani bardzo bogaci, straszni ludzie. Zrobiło mi się nieswojo, jakby mnie obserwowali. Ale nie zatrzymam się dla subskrybentów. Kontynuuję śledztwo i będę rzucał magnes właśnie tam. Tam, gdzie znalazłem maskę podobną do maski tego obserwatora. Albo jak on się naprawdę nazywa, napiszcie w komentarzach. Swoją drogą, wciąż nie mogę zrozumieć, czym różnią się maski obserwatora. Co oznacza kółko i kwadrat? Tego nie mogę rozgryźć. Jeśli wiecie, napiszcie w komentarzach. Teraz mój magnes jest jakiś lekki. Chociaż wydaje się, że coś na nim jest. Co to? Coś fioletowego albo różowego? Znowu coś w kolorach gry w kalmara. Chłopaki, to już kolejne znalezisko. Jakiś klucz. Jeśli wiecie, z jakim sezonem to jest związane, napiszcie w komentarzach. Czekam. Mam pomysł. Okrągły klucz to klucz do zamka skrzynki, którą znaleźliśmy na początku filmu. Włóżmy go teraz i otwórzmy. Jedziemy, otwieramy go. Chyba zadziałało. Słyszeliście ten klik? Poczekaj, czemu się nie otwiera? Nie rozumiem, napiszcie w komentarzach. Przecież włożyłem klucz, czemu się nie otwiera? Chcę się dowiedzieć, co jest w tej skrzynce. Przecież tam mogą być jakieś wskazówki albo dowody na to, że w tym miejscu naprawdę odbywała się gra w kalmara. Nie bez powodu prowadziłem swoje śledztwo. Nie bez powodu znalazłem te wszystkie dziwne zdjęcia z prawdziwego życia. I nie bez powodu znalazłem tę mapę z współrzędnymi, która mnie tu doprowadziła. Dobra, rzucajmy magnes dalej. Cholera, pytań jest coraz więcej, więc trzeba rzucać magnes jeszcze częściej. Ale chyba nie ma sensu rzucać go dalej, bo dzięki dronowi na pewno znaleźliśmy tam jakieś dowody, więc rzućmy go w to samo miejsce. Świetne zaczepienie. Patrzcie, chłopaki, lina bardzo mocno się napięła. Znaleziony przedmiot nie jest bardzo ciężki, ale wyczuwalny. Waży mniej więcej tyle, co skrzynka znaleziona na początku filmu. Możliwe, że to są skrzynki z dokumentami, z jakimiś tajnymi aktami, które również dowodzą, że gra w kalmara istniała w prawdziwym życiu. Teraz najważniejsze to nie zgubić znaleziska. Widzę coś zielonego, chyba rękaw, ale nie jestem pewien. Podejdźmy bliżej, żeby się przyjrzeć. To ręka szkieletu w kajdankach. Chłopaki, to jest takie przerażające, to jest straszne. I zobaczcie, pierwsze co zauważyłem, to zielony rękaw. I tak naprawdę w serialu Dama Gra w Kalmara wszyscy gracze wyglądali właśnie tak. I w prawdziwym życiu, na zdjęciach, które mamy z naszego śledztwa, oni też byli w zielonych kostiumach.
To jakby jedno łączyło się z drugim, a to jest jakby prawdziwy dowód na to, że tam naprawdę odbywały się gry. A to być może naprawdę jest kończyna któregoś z graczy, którego przypięto, chociaż to dziwne, bo wydaje się, że nigdy w całej historii gry w kalmara żadnego z graczy nie przypinano kajdankami. Albo się mylę, albo widzieliście więcej. Nie wiem. Napiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, chłopaki. No to jest bardzo przerażające i straszne. Rzućmy dalej magnes, żeby się przekonać, czy to wszystko prawda, a może to jakaś ustawka? Może to wszystko to po prostu fake? No dobrze, teraz mamy całą masę znalezisk. I to wszystko jest jakoś pośrednio związane z grą w kalmara. To nie jest stuprocentowy dowód, w ogóle nie stuprocentowy, ale mimo wszystko to już coś znaczy. Dlatego rzućmy magnes dalej i miejmy nadzieję, że znajdziemy coś, co udowodni to na 100%. Znowu zaczep. Zdecydowanie, chłopaki, czuję jakiś zaczep, coś się dzieje. Teraz musimy to wyciągnąć maksymalnie ostrożnie, chłopaki. Ponieważ większość znalezisk może odpaść tuż przy brzegu, ale już ją widzę, oto ona, coś tam jest na magnesie. Poczekaj, to jakiś bardzo dziwny nóż, chłopaki, czegoś takiego jeszcze nigdy nie widziałem. Bardzo dziwny nożyk, chłopaki. Też jakaś różowa rękojeść, niebieskie skrzydła, czegoś takiego nigdy nie widziałem. Jest bardzo dziwny i niezrozumiały. Może wiecie, skąd pochodzi i do czego był używany. Jest różowy, podobnie jak znaleziony wcześniej klucz. Pod względem koloru są bardzo podobne. I ta rzecz jest bardzo ostra. To może być broń, która była używana w jakiejś strasznej grze, chłopaki. A tak przy okazji, każda gra w grze w kalmara ma swoją nazwę. Zawsze je zapominam, pamiętam tylko, że jest tam zielony kolor, czerwony kolor, a resztę zapominam. Dlatego jeśli znacie nazwę gry, w której używano tego przerażającego noża, koniecznie napiszcie w komentarzach i opiszcie, jak dokładnie był używany. Ale mamy już aż 3 znaleziska w różowym kolorze i ta przerażająca ręka w stroju gracza. To wszystko dowodzi, że coś tu jest nie tak. Coś związanego z grą w kalmara na tym akwenie kiedyś się wydarzyło. Trzeba rzucać magnes dalej, żeby dowiedzieć się więcej. Więc kontynuujemy magnetyczne wędkowanie. Ciągle rzucamy w to samo miejsce i znajdujemy tam wiele różnych przedmiotów. Jednak nasz pierwsze znalezisko odkryliśmy bardziej na lewo. Może akurat tam coś jest związanego z graczami w tej części, a w innej części może coś z tajnymi aktami. Bo no właśnie, spotykałem podobne pudełka. Zazwyczaj przechowują one tajne dane. To jak sejf z solidnym zamkiem. Może jednak lepiej było rzucić w lewo, a nie w prawo?
Napiszcie w komentarzach, co byście zrobili. Mój magnes znowu wydaje się pusty. Zupełnie nic na nim nie czuję. Pociągnę bardzo ostrożnie. Zobacz, czy coś jest. Nie wiadomo. A nie, niesamowite, to kolejny klucz. Chłopaki, to jeszcze jeden klucz, tylko że inny. Dlaczego są tam trzy otwory? Zaczynam rozumieć. Dlatego są trzy otwory. I zobaczcie, pierwszy był okrągły, a teraz znaleźliśmy kwadratowy, włóżmy go też. Usłyszałem dźwięk. Włożyłem i przekręciłem klucz. Usłyszeliśmy dziwny dźwięk, ale drzwi się nie otworzyły. Potrzebujemy wszystkich trzech kluczy. Rozważam użycie szlifierki, ale boję się, że mogę uszkodzić coś cennego. Co o tym myślicie? Przeciąć czy nie? Nie wiem, jakie są szanse na zgadnięcie magnesem i znalezienie trzeciego klucza, choć wiecie, że mam szczęście w magnetycznym łowieniu. Może znajdziemy trzeci klucz, ale nawet jeśli nie uda się otworzyć. Pamiętacie znalezioną kamerę? Ona na 100% nagrała to, co robił ochroniarz z perspektywy pierwszej osoby. No w sensie z klatki piersiowej, tak. I tam na pewno są dowody na to, że te gry istniały. Przez wiele lat, przez wiele czasów, wielu ludzi próbowało znaleźć to miejsce, gdzie odbywały się przerażające gry w kałamarnicę. Nawet w serialu była o tym jakaś informacja, ale wydaje mi się, że nikomu nie udało się tego zrobić. Ale podeszliśmy tak blisko, że aż trudno w to uwierzyć. I teraz mam w rękach 100% dowód. Dlatego teraz zbieramy 5000 lajków. I obejrzymy to wideo bliżej końca odcinka. Proszę, zostawcie lajka, a jeśli dotrwaliście do tego momentu i jesteście ciekawi, co jest w tym pudełku, zasubskrybujcie nasz kanał już teraz. Bo taka magnetyczna wędka jest tylko u mnie i to jest naprawdę ciekawe, fajne i zabawne. Więc lajki i subskrypcje. A ja będę dalej rzucał magnes. Bo kto wie, jakie jeszcze tajemnice ten zbiornik przed nami skrywa. Tak, teraz właśnie rzuciłem i od razu czuć, jakby coś drapało po ziemi. Na pewno to teraz wyciągniemy. O, kaczuszki nawet przypłynęły do mojego znaleziska. Dziwne. Odpływajcie stąd, bo czuję, że coś idzie. Patrzcie, jak moja lina się napięła. Tak, na pewno coś wyciągamy. Nie jest to bardzo ciężkie, ale zdecydowanie czuję, że coś jest na moim magnesie. Patrz tam, co to jest. Poczekaj, to maska. To maska prowadzącego, którą wtedy znaleźliśmy za pomocą podwodnego drona. Niesamowite, ale jazda. Zobaczcie, jaka ona jest przerażająca i dziwna w rzeczywistości. Jakby była z plastiku albo z czegoś innego. Czy widziałeś w internecie zdjęcia sugerujące, że Squid Game było rozgrywane w prawdziwym życiu? Też zawierały zdjęcie prowadzącego. I tak właśnie wyglądał w rzeczywistości. Naprawdę miał taką maskę. To znaczy twórcy serialu inspirowali się prawdziwym prowadzącym i tak właśnie on wyglądał. To on wymyślał, jak będą przebiegały gry i co będą musieli robić gracze.
Myślę, że w tej masce wyglądam bardzo upiornie. Może i nie, tego nie wiem. Niemniej jednak to nasze kolejne znalezisko, które na 100% świadczy o tym, że gdzieś tutaj, niedaleko, działo się coś przerażającego. Wszystkie te znaleziska mówią nam, że naprawdę odbywały się tu jakieś przerażające zabawy i są bardzo podobne do tego, co widzieliśmy na tych zdjęciach z internetu i co pokazano nam w serialu. Czy to znaleźliśmy? Nie wiem. Rzućmy magnes dalej. Znaleźliśmy mnóstwo różnych rzeczy, które są związane z grami lub dokumentacją. No, albo ten safe. Jeszcze dokładnie nie zrozumiałem, co to jest. Tak mało informacji o samych graczach. Chyba że nie liczyć rąk w zielonym kostiumie. Dobra, zobaczymy. Jest jakiś trop, ale znowu raczej słaby. Delikatnie go wyciągniemy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje się, że coś jest, a jakby i nie ma. Czekaj, na moim magnesie nic nie ma. Nie, jakiś klucz? Poczekaj. Zawieszka. To numerowana zawieszka z łańcuszkiem, a na niej jest napisane 456. Niesamowite. Możliwe, że właśnie tak numerowali graczy. To też bardziej przypomina to, co słyszeliśmy w prawdziwym życiu. Przyjaciele, numeracja graczy na kostiumach jest bez sensu. Kostium można podrzeć lub ubrudzić. Zazwyczaj takie właśnie żetony nosi się na szyi, zarówno w wojsku, jak i w różnych strasznych grach. Tutaj jako naszyjnik jest znacznie praktyczniejsze. I tutaj znaleźliśmy numerek 456. A co jeśli ta ręka szkieleta i ten numerek należały do jednej osoby? Swoją drogą, tutaj nie ma numeru ani na ramieniu, ani nigdzie indziej. Najprawdopodobniej w rzeczywistości coś różni się od tego, co pokazano w serialu, zwłaszcza ten numerek, bo żołnierze armii na przykład Stanów Zjednoczonych i wielu innych krajów też mają takie właśnie nieśmiertelniki. I to jest bardzo podobne do tego. No taka jakby domowa wersja. W końcu to przecież okrutne, nielegalne gry. Mimo fajnego i ciekawego wyglądu, w rzeczywistości to wciąż prawdziwy koszmar i obrzydlistwo. Przyjaciele, czuję się tu nieswojo. Jest strasznie i przerażająco. Raz przeleciał helikopter. Atmosfera jest dziwna. Wyobrażacie sobie, jacy ludzie, jacy poważni ludzie mogą za tym wszystkim stać? Ujawniam wam te informacje, choć nie wiem, czy powinienem. Koniecznie wesprzyjcie mnie subskrypcją za to, że to wszystko dla was znalazłem. A ja jeszcze raz wrzucę magnes. Będę go wrzucał tak długo, aż się w tym dokładnie nie połapię. Bo już zaszedłem tak daleko, już tyle zrobiłem. No, słuchajcie, dzisiaj głównie znaleziska są jakieś lekkie, prawda? Bo nawet nie ma bąbelków. Nic szczególnego nie widać, lina się nie napina, ale mimo to jakieś znaleziska się trafiają. Coś jednak jest. Spójrzcie! Klucz to trójkąt. Mamy szczęście, tego nam brakowało. Trzeci klucz jest po to, żeby otworzyć właśnie tę straszną skrzynię i dowiedzieć się, co jest w środku. Niesamowite, chłopaki, ale mamy farta. No to co, wkładamy ten słynny trójkąt. Tak.
Dźwięk. Udało się. Teraz można otworzyć skrzynię. Lekko się uchyliła. Chłopaki, niesamowite. Co tu się dzieje? Jest napisane, że to ściśle tajne. Operacyjny raport obserwatora. Poczekaj, poczekaj. To wygląda jak raporty z gry w kałamarnicę, a tutaj jest nawet podpis Gra w kałamarnicę. Niesamowite. Tak, moje przypuszczenie było słuszne. To wygląda na tajne dokumenty z gry w kałamarnicę. Jest tu czarna, przerażająca teczka z napisem tajny i plikami. Top secret. Poufne. Numer gracza. 101. Poczekaj, to chyba akta graczy, chłopaki. Znaleźliśmy stuprocentowe dowody na to, że gra w kalmara naprawdę się tu odbywała. To są akta graczy, a to raporty o jakichś incydentach, albo coś w tym stylu. Zróbmy tak. Teraz przeanalizujemy te dokumenty, a potem obejrzymy nagrania z tej kamery i spróbujemy powiązać te dane. Dobrze, mam nadzieję, że w tym czasie zdążycie zebrać 5000 lajków, ufam wam. Dlatego chłopaki, przeanalizujmy dokumenty, zobaczmy, co tam się działo, a potem rzućmy okiem na kamerę. To zawodnik z numerem 101. Jest dość gruby, szczerze mówiąc dziwny i niezrozumiały. Niesamowite. Zobaczcie, on ma długi prawie na 50 tysięcy euro. 50 tysięcy euro to naprawdę dużo. Dlatego pewnie trafił do gry w kalmara. Spójrzcie, tutaj jest kobieta Sofien Marille. Ona ma jeszcze więcej długów, ma długi na 85 tysięcy euro i miała numer 102, to jest jej ankieta. Wygląda niezbyt wesoło. Dziwna. To jest gracz numer 103, Dauento. Był bardzo młody, miał 20 lat, ale był trochę tępy i odstawały mu uszy, szczerze mówiąc. No, długów miał mniej niż poprzedni gracze. Raport psychologa. Zdolny, stabilny, dopóki nie ma wokół ludzi. Co najmniej 3 rodzaje szczoteczek, w tym minimum jeden egzemplarz z wibracyjną końcówką. Co? Jakieś dziwne badanie lekarskie. A co to jest, chłopaki? To jest gracz numer 104. Jest bardzo stary i zdecydowanie coś jest nie tak z jego twarzą. On ma długi w rublach. Mieszka w Taganrogu w Rosji. Tak, on jest Rosjaninem, niesamowite. Wygląda nieźle jak na 47 lat. Co tu wychodzi? 1 200 000, 120, 180? Krótko mówiąc, naszemu, można powiedzieć, rodakowi uzbierało się 1,5 miliona rubli długu. On też trafił do gry w kalmara. Niesamowite. Opinia psychologa. Zdolny, stabilny przy obecności strefy retrospektywnej. Książki i zdjęcia. Krótko mówiąc, są tu jakieś niezrozumiałe szyfrowania. Biografia i tło. Miał sklepik na Arbacie, ale sprzedał relikwie tanio, żeby spłacić dług 1,5 miliona. Miejsce rekrutacji nieznane.
On ma nadciśnienie, ból w kolanach, czasem wszystko naraz. Krótko mówiąc, jest chory. Ma prawie 50 lat. Poszedł zagrać w grę w kałamarnicę, ale co to za gra? Zobaczcie, tutaj kobiecie już wszystko jedno, już jej w zasadzie wszystko zwisa, czy to gra w kałamarnicę, czy cokolwiek innego. Nieważne. Ona ma dużo długów, 40 tysięcy KAD i 5 tysięcy KAD, nie wiem, co to za waluta. Nie wiem, chłopaki. Ona sama pochodzi z Toronto, Kanada. Co oznacza skrót KAD? Proszę o odpowiedź w komentarzach. Czy jej zadłużenie jest wysokie czy niskie? Kim jest gracz o numerze 529? Dlaczego ma takie duże uszy i jakiś czubek na głowie? On jest całkiem młody, prawie w moim wieku, ale ma tutaj mnóstwo długów, też w jakiejś niezrozumiałej walucie. Krótko mówiąc, taki właśnie jest gracz numer 529, a tutaj jest gracz 364. Jego też nieźle wykrzywiło. Z uszami to już w ogóle konkretny dziwak, krótko mówiąc. I ma też długi za podatki, za mandaty, też ponad 50 tysięcy euro długu. Niesamowite, słuchaj, to jest po prostu cyrk dziwaków, wszyscy jak jeden. Tylko na nich spójrzcie, chłopaki, serio. Kim są ci ludzie? I jasne, dlaczego wzięli udział w grze w kalmara? Możliwe, że znaleźliśmy dokumenty związane z pewnymi incydentami. Przyjrzyjmy się tym incydentom. Oto opis incydentu. W podanym przedziale czasowym grupa 50 uczestników przestała przestrzegać ustalonych zasad reżimu. Wszyscy uczestnicy odmówili przyjęcia przypisanej statycznej pozycji siedzącej i demonstracyjnie wstali. Tak, zobaczcie, to bunt. I spójrzcie na łóżka. Łóżka naprawdę są jak w serialu. I wszyscy mają mundury, tak jak gracze. Słuchajcie, no, możliwe, że ten cyrk dziwaków, ci klauni zbuntowali się, możliwe. Tutaj jest bardzo dużo różnych incydentów. Chłopaki, zobaczcie, ktoś próbował się schować, ale żołnierze go znaleźli i wyciągnęli. Oto raport obserwatora z akcji. W skrócie coś miało miejsce blisko toalety. I zobaczcie, niektóre dane są utajnione. W jakiś sposób został ukarany. Kamera zarejestrowała uczestnika 073, który próbował ukryć się za toaletą. Być może to właśnie kadr z kamery nasobnej tego żołnierza. Niesamowite. Po jego odkryciu mogło mu się przydarzyć coś strasznego. Ponieważ w rubryce dotyczącej kary dane również są utajnione, zobaczcie, tutaj jest coraz więcej ujęć z samej gry, ale jakby naprawdę wszystkie były nagrane z perspektywy pierwszej osoby. To są raporty z przeprowadzania gier i najprawdopodobniej wszystkie te raporty pochodzą z kamer żołnierzy. Myślę, że wystarczy już gadania. Znaleźliśmy wystarczająco dowodów. Nadszedł czas, żeby zobaczyć, jak to naprawdę wyglądało. Przejdźmy do tego. Naprawdę. Ta kamera jest bardzo podobna do tej, którą mieli żołnierze obserwatorzy. W sumie nie wiem, czy jest ona na tych dokumentach, ale spójrzcie na zdjęcie z internetu. Dokładnie taka sama.
I to jest konieczne, żeby mieć wszystko pod kontrolą. Podłączymy ją i zgramy z niej jakieś dane. To się wkłada tutaj. O, słyszeliście dźwięk? To znaczy, że kamera jeszcze działa, będziemy mogli podłączyć się do jej pamięci i wyciągnąć z niej jakieś informacje. No proszę, spójrzcie na system plików, przyjaciele. Jest tu cała masa nagrań, ale odtwórzmy ostatnie. Interesuje mnie, co tam zaszło. Odtwarzam.
Zagraj jeszcze raz.
To są nagrania naprawdę z perspektywy żołnierza obserwatora.
Zagraj jeszcze raz.
Co się dzieje dalej? Co się dzieje dalej? Jeszcze nie mogę zrozumieć. O kurcze, jakaś dziwna gra, ale jeszcze nie mogę się w niej połapać. Może jestem w panice. Na emocjach. Skomentujcie, gdy zrozumiecie materiał.
Hej, czemu nie skaczecie? Idźcie skakać.
Niesamowite, co się stało? To jakiś bunt? Złamanie zasad, czy co? A może żołnierz postanowił kogoś zlikwidować?
Naruszenie, naruszenie.
O cholera! Wideo się przerwało, słyszałem strzał, tylko nie zrozumiałem, czy to gracz zaatakował żołnierza, czy żołnierz zlikwidował gracza. Przyznam szczerze, że nie od razu to pojmuję. I bardzo liczę na pomoc moich subskrybentów, więc koniecznie piszcie komentarze i subskrybujcie kanał. Niesamowite, przyjaciele, to jest po prostu masakra. Znaleźliśmy naprawdę mnóstwo dowodów, mamy potwierdzenia w dokumentach. Mamy te rzeczy. Broń z gry w kalmara i nagrania z perspektywy pierwszej osoby. Wygląda na to, że to wszystko prawda. I to miejsce jest gdzieś tutaj, niedaleko, gdzie odbywała się gra w kalmara. Albo postanowiono tutaj wyrzucić cały ten rekwizyt z gry, żeby pozbyć się dowodów? W sumie nie wiem. Kontynuacja śledztwa zależy od waszej aktywności. Dajcie jak najwięcej lajków. Jeśli zbierzemy 10 tysięcy lajków, to będziemy dalej szukać podobnych rzeczy związanych z grą w kalmara. A teraz obejrzyjcie ten film, kliknijcie bezpośrednio na niego i jestem pewien, że wam się spodoba. Przyjaciele, klikajcie, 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 po prostu naciskajcie, możecie palcem, możecie myszką, jak chcecie. Ten film jest świetny i na pewno wam się spodoba, obiecuję. Tam jest jeszcze więcej śledztw, jeszcze więcej świetnych treści.